strony CzaRooo, a dzisiaj, słuchajcie, otwieram już na to wychodzi ostatnie paczuszki. Znalazłem gdzieś Pacif Carda za 80 zł akurat. Leżał tam gdzieś pomiędzy książkami, no sprzed roku, to rok temu miałem kupić paczki. No a skoro jest, to można wykorzystać i tak za bardzo nie gram w jakieś inne gry. Czyli gram w inne, ale to są gry bezpłatne. Albo nie w Minecrafta to. Nie, ale ogólnie na nie nie wydaję pieniędzy, to tutaj można. Słuchajcie, na pewno trafię gwarantowany czołg. Ale czy na pewno tylko jeden trafię? Zobaczymy. Mamy jeden gwarantowany. Może trafię coś więcej, nie wiem. No pierwszy niech będzie. Pół miliona kredytów. Pół miliona kredytów piechotą nie chodzi. Dobra, kolejne. <laughs> 3 dni, no ja nie potrzebuję tych dni konta premium. Ale coś więcej, coś może czołg ten jakiś. Kolejne 3 dni konta premium. Ja mam nadzieję, że coś jeszcze będzie. O, jest coś. No, skin 3D. No zawsze coś. Ja prawdopodobnie i tak tego czołgu nie będę robić. Ale niech będzie do kolekcji. Może kiedyś. O, myślałem, że <laughs> jakiś czołg dropnę akurat. Dobra. A może jakaś zabaweczka jeszcze jedna. Jak już nie chcą mi dawać. O, M3 Light. No. Dobra, może dwa czołgi dropnę. Byłoby fajnie dwa ósme tiery. Tak, żeby zrekompensować poprzednie paczki. Ale to są tylko marzenia. 100 tysięcy kredytów. Dobra. Ej, nie, dwie zabaweczki, słuchajcie. Dwa takie troll tanki. Dobra, i teraz mam gwarantowany 8 lub 9 poziom. Nie chcę dziewiątki. Najbardziej chciałbym tą ósmą chińską. Chyba wiem, co jedzie. Chyba, albo? Czekajcie. Co to jest? AMBT dropnąłem. No ja wam powiem, że w miarę git. Mogło być gorzej, bo ja nie chciałem tylko tej dziewiątki dropnąć, bo ona mi się osobiście nie podoba. Ale AMBT z chęcią przyjmę. Choć wolałbym tego Chińczyka teraz, no. Otwórz kolejne. Chociaż słuchajcie, zawsze jeszcze coś może polosować, ale w to wątpię, bo to jest 2,4%. Rekompensata. Ładnie. Ej, ładnie mi teraz te troll tanki dropi.
I ostatnie pudełeczko. Może coś będzie. Może coś, może. No nic, ale zawsze fajnie było. Troll tanki dropnąłem już chyba wszystkie. Na to wychodzi. I dropnąłem również AMBT. Jeden w złocie. Właśnie już mam 20 tysięcy kredytów, więc jest chyba w miarę git. Nie no. Mówię, dropnąłem czołg jeden z takich fajniejszych. Viperę już mam. Iron, a tego Arniego nie chciałem mieć, bo to kolejny taki czołg pancerny, nic w nim nie ma takiego wyjątkowego. Na pierwszym miejscu chciałem mieć Chińczyka, na drugim AMBT to może być. Dobra, dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Czołem, cześć.